Witajcie serdecznie na kolejnej lekcji. Dzisiaj sobie zrobimy odcinek o końcówce ing jako końcówce rzeczownika. Ing to bardzo częsta końcówka. Robiliśmy o tym filmik. Pokazywałem Wam chyba 7 różnych użyć. Link do tamtej lekcji macie pod koniec i na dole w opisie. A dzisiaj sobie powiemy o tej końcówce ing stricte jako końcówce rzeczownika odpowiadającej naszej końcówce ing. Czyli przykładowo cleaning, sprzątanie. Co? Sprzątanie, tak? Bo wszyscy kojarzą ing z końcówką czasownika, ale jak widać, może być to rzeczywiście też rzeczownik. I ktoś zapytał w komentarzu, jak to jest? Skoro ing daje rzeczownik, czyli na przykład cleaning to jest sprzątanie, co sprzątanie, to jak będzie z wyposażeniem, tak? Mamy czasownik equip, czyli equipping, to powinien powstać rzeczownik wyposażenie. No nie, akurat nie, bo jest rzeczownik equipment jako wyposażenie, co wyposażenie. Więc equipping będzie znaczyło nie wyposażenie, tylko wyposażanie. Ale myślę, że to wszystko Wam wytłumaczę w ten tradycyjny sposób, czyli na karteczce, bo będzie to po prostu bardziej przejrzyste. Więc zapraszam do tradycyjnej lekcji. Czyli uwaga, czasownik. Mamy czasownik, do niego dodajemy końcówkę ing i powstaje nam rzeczownik. Z naszą końcówką nie, ewentualnie czasami cie. Czyli właśnie clean plus ing, cleaning i mamy sprzątanie, mamy końcówkę nie. Ale też, tak jak powiedziałem, może być końcówka cie. Drinking, co? Picie. I tu Wam dałem przykłady. Cleaning might be a hard chore. Czyli sprzątanie może być ciężką, ciężką pracą domową, ciężkim zajęciem. Drinking alcohol damages your liver. Czyli picie alkoholu niszczy, tak? Picie, trzecia osoba, czyli niszczy końcówka S. Your liver. Twoją wątrobę. I uwaga, tego typu rzeczownik, czyli z końcówką ing od czasownika, fachowo to się nazywa rzeczownik odczasownikowy, możecie stworzyć z każdym czasownikiem. Nawet z czasownikami statycznymi, które normalnie nie chodzą w parze z końcówką ing, na przykład like. A tu śmiało możecie powiedzieć liking. No ja akurat dałem przeczenie, czyli disliking.
Czyli co, wyjdzie rzeczownik, co nielubienie. Disliking animals is not something unusual among children. Czyli nielubienie zwierząt nie jest czymś niezwykłym pośród dzieci, wśród dzieci. Zobaczcie, od hate. Hating, czyli co? Nienawidzenie. Hating others is one of his bad features of character. Czyli nienawidzenie innych jest jednym z jego złych cech charakteru. I tak jak powiedziałem, możecie to robić z każdym czasownikiem, nawet takim jak want. Wanting to. I wyjdzie wam chcenie, rzeczownik, chcenie czegoś tam. No u nas to jest niedopuszczalne, a w języku angielskim to jest dopuszczalne. I uwaga, te sztucznie stworzone rzeczowniki, bo to nie są prawdziwe rzeczowniki, są zawsze niepoliczalne i nie występują w słownikach. Bo to można zrobić od każdego z czasownika, tak? Czyli ten słownik to musiałby mieć chyba, nie wiem, milion słów. Natomiast istnieją rzeczowniki, które są autentycznie rzeczownikami, w związku z tym występują w słownikach i są policzalne lub niepoliczalne i o tym za chwilę. Ok, i tu Wam wypisałem kilka rzeczowników, które są autentycznie rzeczownikami, występują w słownikach i możemy sprawdzić, czy są policzalne, czy niepoliczalne. Gathering. Macie definicję krótką. A meeting of a group of people, czyli spotkanie grupy ludzi, tak? To jest gathering, to jest jakby zgromadzenie, spotkanie jako zgromadzenie. I słownik Wam pokaże, że on jest countable, czyli to jest prawdziwy, policzalny rzeczownik. Skoro to jest prawdziwy rzeczownik, to możemy zrobić liczbę mnogą. Proszę bardzo. Gatherings, zgromadzenia, spotkania. I met him a few times at family gatherings. Tak? Czyli spotkałem go kilka razy na spotkaniach, zjazdach, zgromadzeniach rodzinnych. Jeśli jest jedno zgromadzenie i jest policzalne, no to a. It was a small gathering. W tych przypadkach, co były przed chwilą, na przykład sprzątanie, tam absolutnie nie można dać a, bo to nie są prawdziwe rzeczowniki. Meeting, prawdziwy rzeczownik. An event at which people meet, tak? Czyli wydarzenie, podczas którego ludzie się spotykają. There was a meeting. No i znowu macie a, bo to rzeczownik. There was a meeting between unions and management, tak? Spotkanie między związkami zawodowymi a zarządem.
No i tak jak tu jest możliwa liczba mnoga. There were two meetings. Były dwa spotkania. Marking. Prawdziwy rzeczownik, oznaczenie. I saw a black box with no markings. Czyli zobaczyłem, widziałem czarne pudełko bez oznaczeń, my powiemy tak, że nie było żadnych oznaczeń. Czyli nic nie było napisane na pudełku. Crossing ma kilka znaczeń, ale między innymi przejście, przeprawa. I to jest prawdziwy rzeczownik. We need to fight illegal border crossings. Tak? Czyli musimy zwalczyć nielegalne przejścia przez granicę. Przejścia, no i mamy rzeczownik w liczbie mnogiej. I tu wszystkie były policzalne, a nagle niepoliczalne. Słownik wam to powie. Czyli jeszcze raz, jeżeli widzicie taki jakiśkolwiek wyraz z ingiem w słowniku, to znaczy, że taki rzeczownik istnieje i jest prawdziwym rzeczownikiem. Singing. Śpiew. The activity of producing musical sounds, tak? Czyli jakaś czynność polegająca na produkcji dźwięków muzycznych. She wants to study singing. Ona chce studiować śpiew. I to jest rzeczownik. Niepoliczalny, czyli tym razem nie ma e, tak jak było na przykład tu a gathering, czy tam a meeting. No i teraz już dochodzimy do sedna sprawy. Czyli zobaczcie, gathering jest prawdziwym rzeczownikiem oraz też może być sztucznie stworzonym rzeczownikiem. Tylko tu, skoro prawdziwy rzeczownik, to już mówiliśmy, że jest policzalny i prawdziwy rzeczownik odpowiada na pytanie co, czyli co? Zgromadzenie. A to jest sztuczny rzeczownik. I to tak naprawdę nie jest co, tylko co robienie. Co robienie, czyli gromadzenie się. I tak samo te przykłady ze sprzątaniem. Tak naprawdę to nie było co sprzątanie, tylko co robienie, sprzątanie. Czyli taki gathering będzie z e na przykład bezpoliczalny, a tutaj nie. I teraz zobaczcie na przykłady. It was a small gathering, tak? Taki przykład już był. Czyli to jest prawdziwy rzeczownik. To było małe zgromadzenie. Natomiast to, co robienie, czyli nie zgromadzenie, tylko co robienie, gromadzenie się. Przykładowo. We need to discourage people from gathering in public places. Tak? Musimy zniechęcić ludzi od gromadzenia się. No i teraz co? To tak naprawdę nie jest co gromadzenie się, tylko co robienie. Od co robienia? Od gromadzenia się w publicznych miejscach. To samo z meeting. Może być prawdziwy rzeczownik a meeting, a może być sztuczny rzeczownik. Czyli he organized a meeting. Prawdziwy rzeczownik. Co spotkanie. A tu nie jest prawdziwy rzeczownik, czyli tak naprawdę nie co, tylko co robienie, spotykanie się.
Meeting his wife was a great experience. Czyli jakby spotkanie, tak? To też niby spotkanie, zorganizował spotkanie. A to jest zupełnie coś innego, nie wiem, czy wy to czujecie. Spotkanie jego żony było wspaniałym doświadczeniem. No i to nie jest rzeczownik, to nie będzie a meeting, tylko co robienie, spotkanie. No i teraz właśnie już ten sprzęt. Czyli mamy rzeczownik equip, znaczy, przepraszam, czasownik, i to znaczy wyposażać. I on akurat ma swój rzeczownik zupełnie inny, nie z końcówką ing, czyli equipment. I to jest prawdziwy rzeczownik, co wyposażenie. Natomiast jeżeli dacie końcówkę ing, to stworzy się sztuczny rzeczownik, tak jak i tu. Co robienie, spotykanie, co robienie, gromadzenie się, czyli co robienie, wyposażanie. Nie wyposażenie jako rzeczownik, tylko wyposażanie. Tu jest żenie, a tu jest żanie. Czyli przykładowo equipping schools with computers is essential. Tak? Wyposażanie szkół w komputery jest ważne, konieczne, niezbędne. Dzięki. Trzymajcie się.